Dzień dobry, dzień dobry. Przepraszam Was, widzowie, że znowu mnie nie było, ale po prostu w moim życiu tyle się dzieje, może nie w życiu, tylko w firmowych sprawach dzieje się tyle, że jednego dnia dzieje się jedna rzecz, a drugiego dzieje się zupełnie inna rzecz, więc ja tak naprawdę, biorąc pod uwagę przyszłość tego kanału, no to jedynie co to mogę prowadzić jakieś vlogi, daily vlogi, czy po prostu coś w ten sposób, no bo to, że ja Wam obiecuję wyzwanie 30 dni, no to nigdy nie mogę go dopiąć do końca, ponieważ no, dzieją się rzeczy po prostu niestworzone, wiecie, jakieś tam choroby, nie choroby, inne rzeczy, a teraz przytrafiło się coś, o czym Wam opowiem oczywiście w tym odcinku, ale tak, najbliższe 2 lata, przez najbliższe 2 lata firmy będą upadały, firmy będą miały problemy i ludzie również będą mieli problemy, dlatego będą okazje sprzedażowe. Jakby Wam to powiedzieć, ja po prostu śledzę sobie rynek tutaj w mojej okolicy w promieniu 20 km, obserwuję sobie różne hale, różne magazyny, ziemię, wszystko sobie obserwuję i wiem, że przyjdzie czas, w którym naprawdę będą super okazje zakupowe i ja na te super okazje zakupowe tak jakby chcę polować. I tak jak Wam mówiłem, na moim koncie przez cały czas w banku jest 0 złotych, no bo wszystkie pieniądze na bieżąco inwestuję w towar, czyli nie wiem, przychodzą do mnie ktoś, nie wiem, ostatnio miałem klienta, który kupił ode mnie gdzieś tam produktów ode mnie za 30 tysięcy złotych. No i te 30 tysięcy złotych wpłynęło na konto, no i ja tego samego dnia te 30 tysięcy złotych już na przykład miałem wydane na jakieś inne produkty, po prostu cały czas na koncie jest 0, 0, 0, 0, 0. I właśnie i na tę okazję jak poluję, no to, znaczy jak poluję, jakby się przytrafiła jakaś okazja, nie wiem, kupić ziemię za 100 tysięcy złotych, załóżmy, jakaś super działka, powiedzmy w miejscu jakimś super przemysłowym, uzbrojona na przykład, to nie chciałbym się oglądać za dużo, nie chciałbym się bawić w kredyty, tylko chciałbym po prostu wziąć, wpłacić zaliczkę i po prostu tą ziemię od razu kupić. No i co się z tym wszystkim wiąże? Z tym wszystkim wiąże się to, że tak jak ja mam teraz zaplanowane dostawy, no mam na przykład 1000 produktów, tak? No to muszę te dostawy jakoś zoptymalizować, żeby nagle z tego wszystkiego, z tych wszystkich dostaw, z tych całych produktów, które do mnie gdzieś tam idą, które zamawiam, muszę wyciągnąć te 50 tysięcy złotych, no i cały czas muszą być stany magazynowe utrzymane, no bo niczego nie może zbraknąć, no bo aukcje są wypozycjonowane, dropshippingowcy sprzedają, no i po prostu nie może tych produktów po prostu brakować. Ja robię wszystko, żeby produktów nie brakowało. Jeżeli czegoś brakuje, no to są to jakieś siły wyższe, czyli po prostu brak akurat produktu na przykład na magazynie. No i teraz przytrafiła się taka okazja, Wspominaliście mi już o tym, że po prostu można kupić gdzieś tam namiot magazynowy. Kilka razy w komentarzach po prostu to się przewinęło. No i ja na takie namioty magazynowe poluję tak naprawdę już od 2 czy 3 lat. Ale ja chcę ten namiot magazynowy kupić bardzo dobrej jakości i zazwyczaj jest w mojej okolicy taka firma, która te namioty magazynowe ma. I ona co jakiś czas, jak one się, nie wiem, zamortyzują, czy coś tam się z nimi dzieje, oni je sprzedają. I można je było zawsze kupić dość tanio. Teraz ogólnie tych namiotów magazynowych jest troszeczkę więcej i cena jest dość wysoka, aczkolwiek są mi mega, mega, mega potrzebne. I były mi potrzebne dwie sztuki i ja za te dwie sztuki wydałem 50 tysięcy złotych. Więc te 50 tysięcy złotych po prostu teraz nagle z dnia na dzień potrzebowałem, no bo było tak. Są, nie wiem, tydzień mnie teraz nie było, no to są namioty, chcesz namioty? No chcę namioty. Okej, wyślij dane do faktury, wysłałem do faktury. Okej, przelew zrobiony, zrobiony. I namioty od razu przyjechały i koniec. Wyprzedają się, można powiedzieć, w dzisiejszych czasach jak gdzieś tam świeże, świeże bułeczki. I już Wam pokazuję szczegóły tego namiotu. Ok, teraz widzicie ten namiot magazynowy. Namiot magazynowy 1, ja kupiłem 2, ma wymiary 9 na 10, czyli 90 metrów kwadratowych, czyli ogólnie rzecz biorąc nabyłem sobie aktualnie za 50 tysięcy złotych 180 metrów kwadratowych magazynu. Ten magazyny mają być przeznaczone, nie chcę tutaj znowu obiecywać, ale znaczy obiecywać, w sensie mam taki pomysł i chciałbym więcej nagrywać właśnie z kamerą, więc jeden namiot magazynowy chciałbym przeznaczyć na po prostu odbieranie towarów z Chin, gdzieś tam przepakowywanie palet i tym podobne, a drugi chciałbym po prostu jako magazyn. I ten magazyn może być zimny, może być właśnie taki, jaki jest, jest dla mnie po prostu idealny. Po prostu na to polowałem, to potrzebowałem, na to miałem miejsce i te namioty kupiłem. I teraz widzicie ten właśnie namiot magazynowy. Zobaczcie sobie, całe, nie wiem, stelaż tego namiotu jest ocynk, super konkretne, porządne. To nie są takie, wiecie, namioty z tych rureczek i z tych pierdołek, co możecie sobie kupić w internecie. Jak jest gramatura tej plandeki, to jest chyba 800 albo 900. W internecie możecie dostać, nie wiem, 500, 600, nie widziałem, żeby było więcej. Czyli gramatura plandeki na dach będzie mega, mega mocna. Wszystko jest otoczone blachą, czyli blachą i od frontu jest wielka przesuwna brama. Czyli brama ma 4,5 metra i tą bramę możecie sobie przesuwać w bok i otwieracie sobie tym sposobem magazyn. Czyli to jest po prostu coś, no, na co ja polowałem i jest warte swojej ceny, no bo 25 tysięcy złotych brutto powiedzmy ten namiot kosztował. No i teraz ogólnie można się spierać, czy 25 tysięcy złotych to jest dużo, czy to jest niedużo za namiot.
No wiecie, można sobie odliczyć VAT, można sobie gdzieś tam odliczyć dochodówki, czyli można sobie go ładnie wrzucić w koszty. Można go tak naprawdę, to jest, opinie są sprzeczne, ale co roku jak się go będzie gdzieś tam przestawiało, no to można sobie go bez zezwolenia. Ten namiot się zawsze przyda, on nie straci na wartości w razie czego, no bo ktoś go odkupi. Najzabawniejsze jest to, że ja kupiłem te namioty dwa, tak? Czyli dzisiaj informuję Was w odcinku, że kupiłem dwa namioty po 90 metrów każdy i bym Was informował, że będę tam robił to, to i to, a wyobraźcie sobie, że te namioty jeszcze do mnie nie przyjechały i ja już je prawie przehandlowałem. <laughs> Czyli po prostu handlarz, handlarz, handlarz siedzi w głowie. Namioty nie przyjechały, tam kumpel był, jakieś palety ode mnie kupował tam coś. Mówi, słuchaj, takie namioty, ale fajne, coś tam, coś tam. No, mówię do niego tam 27 tysięcy, czy dawaj 27 tysięcy, możesz brać obydwa, nie? No to się śmiał, już się prawie zgodził, także nie wiem, bym ich raczej nie przehandlował, no ale dusza handlarza jednak tutaj, <laughs> no, chodzi o to, że taka zabawna dygresja, że prawie jeszcze ich nie miałem, a już je prawie przehandlowałem. Oczywiście chciałem je przehandlować, bo mam możliwość kupić sobie następne, o tak, może w ten sposób. Także <laughs> tak to aktualnie wygląda. Dobra, kampania. Kampania pochłonęła aktualnie 20 tysięcy złotych. Zwrot z inwestycji 3,85, czyli cały czas mniej więcej gdzieś tam się trzyma w tej samej tutaj, no w tym samym zwrocie, czyli około 4. Wartość sprzedaży 76 tysięcy złotych. Możecie sobie kliknięcia zobaczyć, jak to wszystko idzie. Powyżej 1000 jest praktycznie codziennie. W ostatnią niedzielę 19 ludzie wrócili z ferii i zobaczcie, wyklikali mi 1800 złotych, praktycznie 1800 kliknięć. Wyklikali i ja wtedy miałem chyba rekordową sprzedaż jak w ten rok, chyba 10 tysięcy złotych utargu w jeden dzień, także naprawdę dość mocno pokupowali. Nie przygotowałem, kurczę, żadnego zestawienia, bo nie było chwili, żeby zobaczyć jak tam zyski z tej kampanii, zyski czy nie zyski, czy straty, ale widzicie sobie teraz obrót. Jak zaczynałem obrót 24, kampania jeszcze potrwa 22, 23, 24 i chyba 25, czyli jeszcze 4 dni potrwa kampania i wtedy będę tą kampanię zamykał i optymalizował, czyli będę podejmował decyzję, jak tą kampanię zoptymalizować, żeby zwrot był tam 10, a nie 4. Już mam na to pomysł. I tak, rozpoczynałem od 75 tysięcy złotych obrotu na moim koncie w ciągu ostatnich 30 dni. Aktualnie ten obrót wynosi 132 tysiące, więc może, no nie, przez 4 dni już nie dobiję 150 tysięcy, ale prawie zwiększył się dwukrotnie. I tu są bardzo fajne zależności, zobaczcie. 17 miałem 116 tysięcy, 18 116, 19 116 i tutaj nagle 20 ludzie wrócili z ferii I nagle 122 tysiące, 128 tysięcy i 132. Ale dziwnie ma się to do paczek, no bo zobaczcie sobie, można sobie porównać. Przy 116 tysiącach 17 miałem 2465, potem miałem 2473, a było tyle samo paczek. Potem było 2425, a też było 116 tysięcy. I nagle jest 19 116 tysięcy, 2425 zł. Potem mamy 121 tysięcy i mamy, i zobaczcie, tu było 116 tysięcy i było 2425, a tu jest 122 tysiące i jest 2377, czyli ilość zamówień tak jakby mi spadła, ale sprzedaż mi wzrosła o ile? O 6 tysięcy złotych. Jakieś to jest, nie wiem, te statystyki Allegro są jakieś bez sensu. Codziennie wchodzę i codziennie spisuję i codziennie to jakoś dziwnie tutaj mi wygląda. Nie wiem, czy to się nie odświeżyło, czy co. Tutaj już mam 128 tysięcy, no to to by się gdzieś tam zgadzało. 2700 prawie zamówień, nie? Teraz mam 132 tysiące, no i 2812 zamówień zrealizowanych. Także pięknie to idzie do góry. Będę starał się ten trend utrzymać przez cały czas, no aczkolwiek na razie reklamuję całe moje konto. Gdzieś to się fajnie wszystko zaczyna pozycjonować i będę myślał o następnych krokach. Oczywiście dałem ciała w tym temacie, no bo to konto miałem rozwijać. Mam do wymiany około 300 zdjęć, żeby te zdjęcia były zachęcające. Plan był zupełnie, zupełnie inny. Oczywiście wszystko mi spaliło na panewce. Jak zacząłem gadać, że będę robił to, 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 wiecie, napalony byłem, nowy rok, nowy ja, a tutaj nagle, tak jak zwykle po prostu, wszystko się toczy do przodu, ale to wszystko się musi toczyć swoim tempem i po prostu, no, ach. Jeszcze w temacie zdjęć, 22 stycznia kupiłem sobie zestaw, taki statyw plus poprzeczkę za 110 zł, jak, cyk, cyk. Potem sobie kupiłem też 22 stycznia lampy studyjne, dwie sztuki, czyli już mam taką sobie tutaj, zacząłem budować sobie takie małe studio fotograficzne, bo jednak te zdjęcia muszę wymienić. No i jak już wyremontuję sobie tę moje powierzchnię biurową, no to będzie cała przestrzeń około tam powiedzmy 15 metrów, może 10 metrów kwadratowych, tylko na zdjęcia. Wchodzisz, robisz zdjęcie, wychodzisz. Czyli każdy produkt, który gdzieś tam wjedzie, czy będzie duży, mały, średni, wchodzę, robię zdjęcia, wychodzę, wchodzę, robię zdjęcie, każdy może wejść, zrobić zdjęcie i to ładnie, pięknie będę podmieniał, bo jednak zdjęcia, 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 zdjęcia sprzedają. Także będę bardzo mocno w to inwestował. Wszystko to, co będzie potrzebne, będę kupował. Czy to lustrzanki, czy nie lustrzanki, czy aparaty jakieś inne, czy jakieś oświetlenie. Będę to sobie pomalutku robił. Na razie jestem totalnym amatorem w temacie, dlatego robię to, no robię to pomalutku. Tak jak wiecie, kupiłem też namiot bezcieniowy za 600 zł. On robi naprawdę super robotę. No ale tutaj pracuję teraz nad troszeczkę większym studiem. No i wczoraj, nie wczoraj, w tamtym tygodniu dokonałem kolejnych zakupów.
No i kolejne zakupy, znowu kupiłem sobie ten zestaw statyw. A po co mi dwa zestawy statywy? No bo sprzedaję rzeczy, które można powiesić, czyli na jeden ten zestawie statyw mogę sobie z tą poprzeczką powiesić jakiś produkt i wtedy tak jakby będę miał w tyle białe tło, no i mogę zrobić produkt jako wiszący, tak? Czyli w powietrzu. I kupiłem tło fotograficzne. Tło fotograficzne, samo tło białe, kosztowało 165 zł. Bardzo mocno sprawdzałem na gramaturę i na to wszystko, żeby to tło było super jakościowo. No i już to wszystko przyszło i na razie sobie takie studio robię sobie w domu, bo jeszcze tam nie mam biura, czyli mam takie pomieszczenie u siebie w domu 10 metrów kwadratowych, więc na razie sobie tutaj zrobię takie studio i na razie to wszystko testuję już ustawienie, czyli tam na koniec stycznia wydałem 3 stówki na studio, teraz wydałem kolejne 3 stówki, no i to wszystko, tak się pomalutku rozwija. No i kupiłem jeszcze iPhone'a 14 i na razie będę robił zdjęcia telefonem. Wiem, że te zdjęcia telefonem nie oddają aż tak do końca, no ale wychodzą dość ładnie, wychodzą dość szybko, także będę robił zdjęcia telefonem.